Moi drodzy, w poprzednim wideo mówiłem o moich tam <clears throat> wizjach a propos naszego patio z tyłu, tam na podwórku. Wiecie, ja nie tylko to przemyślałem, ja także przemyślałem wizję a propos tego tamtego drugiego domu, który mamy na wynajęcie. I <clears throat> ja tam też wizję miałem. I to już mam też plany. Nie? Wiecie, kupię sobie taki program do rysowania komputerowego, bo ja już nie pamiętam, jak się w CAD operuje, nie? To już tyle lat było temu. Kiedyś umiałem, a teraz to już bym nie potrafił, ale taki dla dzieci, wiecie, taki, ja kiedyś taki program miałem lata temu, ze 20 lat temu i służył pięknie, można było, tak, także myślę, że teraz ulepszyli takie rzeczy i to będzie wystarczająco, żeby do miasta złożyć plany. Nie? Ja sobie taki plan taki program kupię i wiecie, tymi dwoma palcami, tym i tamtym drugim wskazującym od lewej ręki, to sobie poradzimy z tym wszystkim. No. Widzicie, że ze mną nie jest tak jeszcze źle, nie? Zupełnie. Ta demencja starcza tak się daleko nie posunęła jeszcze. Ja zapominam rzeczy, ale słuchajcie, wyrobiłem sobie metodę, żeby pamiętać, nie? Na przykład nagrywam się, jak teraz, nie? I obejrzę jeszcze raz i zobaczę, czy ja rzeczywiście dobrze gadałem, nie? Ale też uczę się, jak używać telefonu, nie tylko do rozmowy, a też odnowię sobie znajomość z komputerami, wszystkimi programami, jak Excel, Word and Access. Nie? Ja nie wiem, czy Access jeszcze jest, ale to taki database program był, pamiętam, 20 lat temu. W każdym razie do składowania wiadomości. Nie? Ja sobie z tym wszystkim poradzę, to nie są takie skomplikowane sprawy. Także damy radę, słuchajcie, damy radę. Widzicie, kurde, 65 lat. Teraz sobie uświadomiłem, że ja mówię to wszystko z premedytacją, słuchajcie, o moich spacerach z pieskami, że biegamy i wszystko, że jestem w super kondycji fizycznej. Mam na to <laughs> dowody lekarskie, nie? A poza tym i psychicznej również, nie? I też mam na to dowody, nie? No.